Cześć, tu Marta. Wracamy sobie do naszego tutaj miasteczka. Miasteczka to duże słowo, to na razie obozu osadników. Więc tak. Więc wracamy, niech tu sobie pracują. Mam nadzieję, że w czerwcu już nam się ktoś sprowadzi. Więc co? No niech tutaj zapierdzielają lepiej. Niech zapierdzielają z tym. Wszystko mamy w budowie. Potrzebujemy za chwilę mieć też ten. Obóz drwali mamy, tartak, skład. Potrzebujemy mieć... No jak to się nazywa, kurczę? Chatę drwala. Chatę drwala też se machniemy może gdzieś tu. I sobie zrobimy do niej drogę. Och, popełniłam ten błąd, że nie mogę teraz tędy, by tu musieli naokoło chodzić. No dobra, nie ma aż tak daleko, ale mogłam zrobić tak, żeby mieli przejście też. Budowa ukończona. Bezdomność dalej? Jak to? Mamy tutaj ludzie. Dwie rodziny. Dwie rodziny. Tu mamy jedną rodzinę. I tu mamy jedną rodzinę. Dobra. Musimy zrobić sobie jeszcze musimy budować. Co to, śnieg pada? Nie no, deszcz, Jezus. Myślałam, że śnieg pada. Dobra, więc mieszkalne, parcela. Walnijmy teraz tutaj sobie tą parcelę mieszkalną. Tu. Aż tak to nie, moi drodzy. Aż tak to nie. Tu. I może zróbmy sobie tak. O. Niech budują. Bo ja chcę, żeby tutaj aprobatę wysoką mieć. No i żeby tu się wprowadzali. Tu budują. A już jest ta chata? Obóz? Jest już obóz. Tu widzę, że już też sobie ten... Ja mam tyle planów, a tak mało ludzi. Chata drwala, tu nikogo nie ma, ale w obozie drwali... W obozie to nie. To teraz chcemy mieć w chatę. W chatę. W chacie teraz chcemy mieć. Tutaj od razu sobie damy powiększenie przestrzeni mieszkalnej. Magazyn ogólny. Aha, bo nikogo nie mamy w składzie. That's the problem. That's the problem. Ale brakuje mi tu ludzi. Budowa ukończona, stragan z opałem.
Dobra, weźcie, przynieście to do składu, bo przecież zaraz to się ten zepsuje wszystko. 51, okej. Ale kurde, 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 bezdomność? Jak bezdomność, jak przecież już mamy domność. Obóz myśliwych ktoś jest. Patrzcie, mamy więcej zwierząt niż przed chwilą było, więcej zwierząt niż może być. Liczba mieszkańców rosła. Czekaj, aby liczba mieszkańców rosła, musisz mieć odpowiednią liczbę parcel mieszkalnych, a twoja prywatna musi przekraczać 50%. No właśnie nie przekracza. Dlaczego? Co tu macie za problem? Jedzenie macie na targu, tak? No to o co wam chodzi? O co wam chodzi? Jeszcze ubrania chcą na targu. No oczywiście, że chcą. Wszystko by chcieli. Przybudówkę. Na razie chyba nie. Ta jest tania przybudówka. Ogród warzywny. Już jest lipiec. Już jest lipiec, a ile ja mam tego opału? 3 miesiące tylko opału. Niedobrze. Chata drwala. Zaawansowane. Ogranicz obszar. Zrobimy im tutaj może ten obszar. Tu im zrobimy obszar. W obozie nikogo. Jedną rodzinę mam, która buduje. Ona ma coś w ogóle jeszcze do budowania? 19 kłód drewna. Chyba już nic nie ma do budowania, do budowy. Tu mamy do przybudówki. Chata drwala. Czy ten już transportuje, oczekuje? Handluje. A co to mamy? Stragan z opałem. A co on tam transportuje? Ciekawe. Ciekawe, co tam transportuje. Zaraz nam się skończą jagody. Ale mamy 177 jagód. Bardzo dużo. 46 miesięcy! Mamy jedzenia na 46 miesięcy. Jesus. Nie no, nie no. Ja naprawdę jeszcze nigdy tak nie miałam.
48 miesięcy jedzenia. Fajnie byłoby to serio może sprzedać w takim razie. Weźmy sobie rzemiosło, handel. Faktoria. Ale czy my możemy w ogóle? No zobaczmy. Zróbmy sobie tutaj faktorię.
Come on, laddie.
Tak. Nie mamy tutaj przydziału. Może weźmy na razie z tego krzewu 33.
Carry
Już praktycznie nie ma. Ja się boję, że oni wszystko wyzbierają i nic nie zostanie mi z tego złoża. Nie wiem, czy to tak może działać, ale nie wiem, czy to tak działa.
on.
Chyba nie, no ale jednak boję się. Tych mamy cały czas z tej zwierzyny. Ale przecież tu jest ktoś, kto poluje. Obóz myśliwych ludzie. Na co on oczekuje? Choroba. Rozbójnicy rozkradli zasoby. To jebańce. Dobrze, że tylko 5 mi ukradli, a nie tyle. Dlatego, bo on chorował. Ludzie, poluje. Ale tutaj się zrobiło brzydko. Ja mam do obozu drwali przydzielone, a tu nikogo nie ma teraz. Więc nieużywany był ten wół w ogóle, chyba. Ale to tak ponuro się zrobiło. Nie fajnie. Dobra, tutaj widzę, że budują tą faktorię. I zaraz może niech wybudują jeszcze jakiś dom. Niech tu będzie dużo domu.
Does that roof look straight to you? Or does it have a certain jaunty angle to it? Don't forget to brace the frame of the door. We don't want it to sag.
Nie chcę takich właśnie. Chciałabym może inny trochę. Chciałabym... Tak? Może taki? Taki bym chciała. A co? Dobra. Jazda. Jazda, moi drodzy. Jak tam nasz targ? Stragan zapałem. Z jedzeniem ekstra. Faktoria ukończona. Zobaczmy handel.
Zobaczmy handel. Tu mamy zamożności regionu, trzeba trochę użyć. Co by tu można było jeszcze? Uprawy, jedzenie, jagodami. 30 aż kosztuje. Jeśli chodzi o jagody. Mięso kosztuje 20. Deski są za 2. Za 12. Mało bardzo. Ale mamy jagód. 190 jagód. Może warto byłoby tym handlować w takim razie. No, wydamy wszystkie pieniądze? No może, że wydamy. Mamy 190 jagód. Oni nie potrzebują aż tylu jagód.
Come along, lad.
Dobra, weźmiemy, założymy szlak handlowy. Szlak handlowy. Wywóz zrobimy. Pożądaną nadwyżkę damy 30 tylko. 30 i kogoś tutaj wrzucimy do tego.
This is heavier than it looks.
Kogo ale? Ze spichlerza. Odkryto obóz rozbójników. Damy do faktorii.
Come along, lad.
No nie lubię rozbójników. Oni mnie ostatnio pokonali. Więc jak będziemy mieć pieniążki, to weźmiemy i ich zaatakujemy tymi, no, najemnikami jakimiś. Gdzie tutaj jest ta moja osada? Dobra. Przyspieszamy. Jakiś handel bym chciała. Jak tam mamy? 16 miesięcy opału, 17 miesięcy.
Why do I alone?
Git. Kompania najemników. Nie stać mnie pewnie na to.
Come one, come all.
Poziom osady wzrósł?
Feast your eyes on our fine selection.
Proszę bardzo. Punkt rozwoju. Dostawa uzbrojenia. Silna milicja ma zasadnicze znaczenie dla bezpieczeństwa każdej osady. Na szczęście do twojej wsi właśnie dotarł transport broni, dzięki czemu możesz utworzyć pierwszy oddział milicji, które będą ci służyć i chronić twoich poddanych. W miarę rozwoju osady do uzbrojenia wszystkich mieszkańców będziemy potrzebować więcej uzbrojenia. Możemy je wyprodukować lub sprowadzić z innych krain. No dobra, no to w takim razie co? Co mamy w ogóle? Rekrutów mamy i mamy włócznie. 20 i duże tarcze. Co zrobimy z włóczniami? Mieszkańcy płci męskiej zostaną rozdzieleni równomiernie między wszystkie jednostki milicji. Następnie spróbują znaleźć wymagany sprzęt. Dobra. Po przeniesieniu całego niezbędnego wyposażenia do domu, rekruci zostaną oznaczeni jako gotowi do zbiórki.
No dobra. A najemnicy? Nie stać mnie na nic. Już mamy wrzesień. Madre mia. Madre mia. To musimy kogoś tutaj dać, do tej chaty, żeby wyzbierał. Jedno mamy w faktorii. O pełne 18 miesięcy. No to spokojnie przezimujemy. 51%, jeśli chodzi o to, dobra. Dobudujemy kolejną sobie. Mamy jednych, co budują. Z jedzeniem stragan. Wszystko fajnie wygląda. Dobra, zaraz będzie zima. Wszyscy mieszkańcy mają gdzie mieszkać. Weźmy jeszcze dom kolejny. Kolejny dom zróbmy sobie, ale to może chwila. Może chwila, jak tu zrobić? Może tu zrobimy jakąś drogę. A potem mówię, zapominam o drogach i tak to wygląda. Tutaj będzie droga. Dobra, mamy drogę. I strzelimy sobie parcelę mieszkalną. Taką. Jak tam ta faktoria? Jakieś pieniądze przynosi? Chyba przyniosła mi coś. Handluję, transportuję. Handel. Jagody. Oj, co to mi wylazło? Handel. Jedzenie mamy. Wywóz. Dobra, no jakiś słupek by się jeszcze przydał do uwiązywania zwierząt. Czy tutaj jest ten koń później? Oni na razie czym? Tak o sobie wożą? Nie no, zrobimy im tu słupek.
Słupek, słupek. Gdzie tu jest ta logistyka? Tu jest logistyka. Słupek strzelimy tutaj. I może by kupić im konia. A jak to tu wygląda? Punkt rozwoju. Właśnie. Specjalizuj swój region. Po osiągnięciu następnego poziomu osady otrzymasz punkt rozwoju. Za pomocą takich punktów można odblokować gałęzie rozwoju, by region funkcjonował sprawniej. Aby wprowadzać zarządzania, musisz zwiększyć poziom administracyjny. Rozumiem. I teraz tak. W którą... Aha, zresztą zakładanie pułapek zapewnia samoczynny dopływ mięsa. W sumie dobre. Podwaja wydajność wszystkich krzewów. Kurde. Kurde, kurde. Powiem szczerze, że nie wiem. Owce się rozmnażają. Zagraniczni dostawcy. Założenie nowego szlaku jest o połowę tańsze. Wszystko jest fajne. No mam założony szlak handlowy na to, ale czy to chcę to mieć w ogóle? Czy ja nie chciałabym może mieć o połowę tańszego szlaku handlowego? Dobra, mam na razie ten. Weźmiemy sobie traperstwo. Mam tutaj dużo tego, więc... Czy oni tutaj są? Jest ktoś w chacie zbieraczy?
Why do I have to carry this around?
Co oni robią? Transportują, idzie po koszyk. Dobra, czyli zbierają. Tutaj w obozie mamy? Mamy. Więc niech robią.
This is...
Czy tutaj mogę coś poszerzyć?
You'll not find finer wares anywhere else.
Aha. 45, jeśli chodzi o pieniądze. A zobaczmy, jak tam w faktorii, czyli to nam przyniosło te pieniądze właśnie, ten handel. Poprzednio właśnie grałam tak, że nie zakładałam w ogóle żadnych szlaków i to był błąd z mojej strony. Bo tutaj mamy tak. Zamożność regionu. Jeszcze ile mamy mięsa? Może byśmy założyli kolejny szlak handlowy z mięsem.
A, to przecież mogę tu zobaczyć w Factory. Ludzie. Aha, kupmy sobie konia w ogóle. Będzie szybciej. I tutaj nam robią właśnie słupek. Fajnie. Zobaczmy, zobaczmy. Plus 30. No super. Czyli trzeba od razu handlować, proste. Czy już przynieśli konia? Dobra, miałam zobaczyć ten handel. Dam sobie na mniejsze. Czy mogłabym handlować jeszcze? Co by tu się opłacało? Warto to kupić, myślę, teraz, bo potem to jest droższe. Mięso mamy 34 mięsa. Czy to tak warto tym mięsem handlować?
Bring this in.
Nie wiem. Ale zaś materiałami rzemieślniczymi to czym?
Carry this around.
Drewno jest za tanie. Wprowadza się rodzina. No i ładnie. Czym by tu jeszcze fajnie było handlować? Skóry mamy zwierzęce. A to jest 80 aż. Uuu, 80 za skóry. Skór będziemy mieć dużo. Mamy zwierzyny dużo. Może zaczekam i kupię skórę w takim razie. Wy już tu nie jesteście potrzebni w ogóle. Aha, to musimy przydzielić kogoś jeszcze. W takim razie tu przydzielimy i zrobimy sobie może garbarnię. Zbieractwo. Nie, to będzie w rzemiosło. Garbarnia. Tu sobie damy. Ze skór zwierzęcych. A czekaj, gdzie mamy tutaj? W składzie chyba będzie skóra, nie? Skóra jest w składzie, więc tu obok zrobimy garbarnię może. Budowa. To niech se to leci powoli jakoś to życie. Garbarnia. Dobra, tu niech będzie garbarnia. Mam nadzieję, że dobrze tu ją daję, bo nigdy nie wiem.
Droga. Och. Głupio. Stop. Rozbieramy to. A nie, przecież tutaj i tak nie postawię. Bez sensu, bo tutaj to zrobiłam i zaś nie ma przejścia. Och, masakra, masakra ze mną. Tutaj też mało przejścia. Dobra, tu zrobię garbarnię. Albo tu, niech będzie. Gdzieś musi być. Gdzieś musi być, więc niech budują. 45 mamy pieniędzy zamożności regionu. Zróbmy sobie może ogródeczek. Czy jakaś rodzina mieszka? Mam nadzieję, że mieszka. No, mieszka. Ogródeczek, nie, więc niech robią. Co? 195? Jak to się stało? Madre mia. Aż tyle mam pieniędzy w zamożności regionu? I to wszystko dzięki temu. Wszystko dzięki temu handlu. No spoko, spoko. Dajmy tu może jeszcze jedną rodzinę w takim razie. Jak to tak idzie nam. To dajmy tutaj rodzinę. I weźmy sobie jeszcze jakiś może handel jeden, jak mamy tyle. A o ponad 21 miesięcy. Co tu się opłaca? Nie wiem, co się opłaca za bardzo. Mięso mamy tylko 34. Skóra. Tą skórę weźmy w takim razie. Chyba. Ale bo jeszcze mamy tą. Skóra zwierzęca? A co mamy? Chwila. Najpierw może weźmy kogoś do tej... A ta garbarnia jest w budowie. Coś na pewno weźmiemy za chwilę, jakiś handel. Ale może jeszcze weźmiemy tutaj... Kupimy woły. Wołów nigdy dość. Deski potrzebujemy. Za mało ludzi mam. Muszą się wprowadzić, ewidentnie. Ktoś musi się tu wprowadzić, bo jest za mało ludzi.
Weźmy może ze spichlerzu też nie mamy. Dobra, tu mamy dwie osoby. To się jakoś sprawdzało altem? Nie wiem, jak to się sprawdzało. Tu muszą być dwie osoby, bo mamy cały czas pełną dziką zwierzynę, więc tutaj muszą być dwie osoby. W Factory też, bo widzę, że ten handel przynosi tutaj za 11 dni będzie dostępny koń, ok. Czyli co? Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie ma w chacie zbieraczy. Nie mam. W spichlerzu nie ma. W Factory tu mamy 2, 4. 2, 4. 5. A gdzie jest szósta? W składzie. Weźmy ci ze składu na chwilę i dajmy cię do tartaku.
That axe really needs some sharpening.
Kurde! Jak ja jestem bogata teraz. I to wszystko na tych jagodach. Kto by pomyślał?
Grunts.
Serio? A jak tam te garbarnie, jak tam wygląda? No mamy tutaj.
I wouldn't want to hurt my wife.
Przydzielimy rodzinę. Na razie nic nie muszą budować. Powiem szczerze, że mi się zaczyna już podobać tutaj, jak to wygląda. Już, przyznajcie, wygląda to troszkę lepiej. Mamy październik, więc zima przed nami, ale co? Mamy tak, jedzenia na 25 miesięcy, opału na 24, 285 zamożności regionu, także jest ekstra. Co, myślę, że na dzisiaj to tyle. Jak Wam się podobało, to zostawcie lajka, czy tam skomentujcie. Dajcie jakąś wskazówkę, jak gracie w gry strategiczne, bo chętnie przyjmę wszelkie wskazówki. Dobra, no to dzięki i cześć.